Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci integrację dotyczącą wentylatora i dlaczego zdecydowałem się na zmianę. Przede wszystkim taka integracja jest już wbudowana bezpośrednio w Home Assistant, należy ją tylko tak naprawdę dodać i wtedy możemy z niej korzystać. Jeżeli chodzi o kontrolowanie wentylatora w łazience, to zdecydowałem się na to ze względu na to, że w momencie kiedy w automatyzacji ustawimy sobie na przykład sztywne wartości, czyli że przy sześćdziesięciu procent nasz wentylator będzie się uruchamiać, no i poniżej tej wartości będzie się wyłączać, powyżej włączać, no to mamy bardzo sztywne warunki. Jeżeli chodzi o ten wentylator, który tutaj mamy, to mamy możliwość edytowania tych warunków i możemy na przykład zrobić w ten sposób, żeby nasz wentylator miał zakres. Ten zakres będzie działać na przykład w ten sposób, że będzie dostępne, jeżeli jest przekroczony na przykład sześćdziesiąt procent, to przy sześćdziesięciu na przykład dwóch procent możemy ustawić, żeby nasz wentylator się uruchamiał i na przykład dopiero gdy on zjedzie do pięćdziesięciu pięciu, to wtedy będzie się wyłączać. Ale oprócz tego daje nam to też szereg innych możliwości, bo przede wszystkim na przykład w zimie chcielibyśmy utrzymywać wartość sześćdziesiąt procent, ale na przykład w lecie może się okazać, że by chcielibyśmy utrzymywać znacznie wyższe wartości, ponieważ zazwyczaj mamy otwarte okno, więc ten wentylator nie musi się tak szybko uruchamiać. Więc tak jak widzieliście, w prosty sposób zmieniłem jego zakres działania i teraz będzie się już uruchamiał od osiemdziesięciu procent. Poniżej widzimy aktualną wartość wilgotności, która teraz się znajduje. No i tutaj możemy edytować. Ta kropka, która tutaj jest, określ aktualny pomiar wilgotności dla łazienki. Pokażę Wam teraz, w jaki prosty sposób można dodać taki wentylator. Link do strony, którą teraz widzicie, znajduje się w opisie. I tutaj klikamy dodaj tą integrację do Home Assistanta. Klikamy sobie ten przycisk i tutaj ładuje się nam Home Assistant. Jak widzicie, jest tutaj adres U R L. Ten adres U R L, jeżeli mielibyśmy na przykład problem z otwarciem tego adresu, on powinien się automatycznie otworzyć, ale jeżeli mamy problem, to tutaj możemy wpisać adres I P naszej maliny i w ten sposób otworzyć, otworzyć bezpośrednio naszą malinę. Ja sobie tutaj klikam Open Link i zobaczmy, czy to wszystko zadziała. Widzę, że pojawi się, czy chcesz skonfigurować hygrostat. Klikamy OK i pojawia nam się możliwość y, skonfigurowania. Jeżeli tutaj po-, pojawił się Wam błąd, ponieważ ja tak miałem, to wtedy musicie zmienić ten adres strony z home assistant kropka local na adres I P i powinno bez problemów się uruchomić. I co my tutaj mamy uzupełnić? Nazwę, czyli wpisujemy swoją dowolną nazwę, która nas będzie interesowała.
I tutaj ważna rzecz, ponieważ tutaj mamy device class, jeżeli chodzi o to, no to pierwsze to jest nawilżacz, a to drugie będzie służyło jako osuszacz. Jeżeli korzystamy z wentylatora, no to on będzie raczej osuszał nam wilgotność powietrza, a nie ją nawilżał, więc wybieramy po prostu tą drugą opcję. Wybieramy tutaj również sensor temperatury i wilgotności, z którego chcemy skorzystać. Możemy tutaj sobie przyjąć tak naprawdę jakikolwiek. Ja wezmę akurat pierwszy, który się tutaj pojawił. No i ustawiamy również switch, który nas będzie interesował, żeby on się uruchamiał i wyłączał. Mogę sobie na przykład ten zaznaczyć i mamy tutaj możliwość właśnie tej tolerancji, o której Wam wcześniej wspomniałem, w jaki sposób to ma działać. Jeżeli chodzi o opcje, które tutaj się znajdują, to pierwszą opcją, którą tutaj mamy, to jest tolerancja na suchość, a drugie na mokre. O co tutaj dokładnie chodzi? Jeżeli mamy ustawione sześćdziesiąt procent wilgotności, to normalnie jeżeli byśmy tu mieli zero, to przy powyżej sześćdziesięciu będzie się nasz wentylator uruchamiał, a poniżej będzie się wyłączać. Natomiast jest to czasami bardzo złe, ponieważ on może mieć przeskok pomiędzy jednym procentem wilgotności i będzie się uruchamiał na bardzo krótki okres i też bardzo szybko wyłączać. Więc możemy ustawić na przykład tutaj tolerancję na suchość na pięć procent, czyli będzie wtedy tak, że jeżeli suchość spada poniżej sześćdziesięciu, ale na przykład mamy ustawione trzy, czyli będzie pięćdziesiąt siedem, to dopiero przy pięćdziesięciu siedmiu będzie nasz wentylator wyłączać. Natomiast tutaj mamy napisane switch on, ponieważ to również obsługuje nawilżacz, więc jeżeli byśmy mieli nawilżacz, no to to tutaj by było prawidłowe. Natomiast w przypadku osuszacza powinno być tutaj switch off. Jeżeli chodzi o tolerancję na mokre, to również możemy coś takiego tutaj ustawić. Możemy też zostawić zero procent i wtedy jeżeli będzie równe sześćdziesiąt, a nie sześćdziesiąt trzy, tak jak w tym przypadku, to nasz wentylator będzie się uruchamiać. Mamy tutaj również ciekawą inną opcję, a mianowicie minimalny cykl trwania. Chodzi tutaj głównie o to, że na przykład chcielibyśmy, że jeżeli nasz wentylator już się uruchomi, to żeby on się nie wyłączał na przykład po minucie czy dwóch, to możemy mu ustawić na przykład, że minimalny czas jego działania to jest dziesięć minut. I tak skonfigurowany nasz hygrostat, o osuszacz, o czujnik wilgotności, o przełącznik, który uruchamia wentylator, możemy sobie zatwierdzić. A po zatwierdzeniu przechodzimy sobie do przeglądu, klikamy ołówek, dodaj kartę I tutaj wyszukujemy albo po angielsku, albo po polsku nawilżacz i po wyszukaniu możemy go po prostu dodać do naszej karty, klikając zapisz. I teraz już mamy kartę hygrostatu dodaną, za pomocą której będziemy sterowali naszym wentylatorem. Opcje, jakie tutaj mamy, to oczywiście możemy sobie regulować procent wilgotności, który chcemy uzyskać i poniżej mamy podany ten, który jest obecnie. Na naszym wykresie mamy tutaj również pokazane, gdzie aktualnie znajduje się te pięćdziesiąt cztery przecinek pięćdziesiąt sześć, które jest aktualnie, a tutaj określamy, ile chcemy uzyskać. Poniżej mamy dwa przyciski, przycisk, że jest włączono albo wyłączono. Przy włączeniu naszego wentylatora też pojawia się taka ładna poświata niebieska, która świadczy o tym, że jest włączony, i przy wyłączonym nasza poświata po prostu znika i jest już na biało. W łatwy sposób możemy teraz sterować naszym wentylatorem. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Jeżeli tak, to zostaw ocenę pozytywną, a my się widzimy w kolejnym materiale.